Witam, w dzisiejszym odcinku wymienimy zużytą świetlówkę T5 6 W, która poświeciła ponad rok i po czym padła. Wspomnę, że jest to świetlówka chińskiej produkcji i w sumie też nietypowa jest ta oprawka czy belka, zwał jak zwał, bo no jest 6-watowa, gdzie normalnie takie lampki, takie belki są 8 watów, 13, 14 watów. To są takie standardowe moce. Ale to jest chińska produkcja. Świetlówka, która tutaj jest, no to jest oryginalna od tej w zestawie z tą oprawą. Oprawa została przerobiona na statecznik magnetyczny. Widzicie, no jest zapłonnik. I skoro nagrywam ten film, to znaczy, że udało mi się znaleźć zamienne świetlówki do tej oprawy. Zapraszam na film. Dobra, świetlówki zamówiłem na lokalnym Allegro w cenie 5 zł za sztukę. Jedna jest Osrama, druga jest Philipsa. Mają te same parametry. Jedna jak i druga mają barwę 4000 kelwinów. Więc tak dla odmiany, bo tamta miała barwę zimną. Możemy w sumie tło sobie zrobić takie, o. No widzicie, zero reakcji, nic się nie dzieje. No tak migała tam z 2 tygodnie, sobie pomigała i już, no i już koniec zabawy. Świetlówki są nowe, nieużywane. Pochodzą raczej ze starszych lat. Przynajmniej Philips, bo Philips to jest jeszcze made in Poland. Duży karton, ładnie zapakowane.
Tu mamy zawartość. Zamawiałem świetlówki, bo stacjonarnie to już jest nie do zdobycia. 8-watowe to jeszcze idzie znaleźć. Jeszcze normalnie widuję w Obi i w Julii w Gdańsku. No i oczywiście jeszcze w Leroy Merlin. W Castoramie jakoś nie kojarzę, tam żebym zaglądał, a chyba nie było. Dobra, no i już widzę gratis startery Philipsa S2. No fajnie. Na pewno przyda się. Ciekawe, jak <laughs> dostawca przewidział, że świetlówki będą na stateczniku magnetycznym, gdzie normalnie te piątki są na elektronicznym zasilane. No i mamy świetlówki. Są to naprawdę maleńkie świetlówki, choć są jeszcze mniejsze, są jeszcze 4-watowe, gdzie też widziałem u tego sprzedawcy, że miał aukcję z nimi. Nietypowe zapakowanie, nawet nie wiedziałem, że Philips tak pakował w folię. Raczej w sklepach to nie wiem, czy by tak leżały w takiej folii. Klasa B. Osram jest, co ciekawe, A. No to w sumie do wyrzucenia. No i tak ona wygląda. Made in Poland. Zamówiłem dwie, bo dostawa była 10 zł, a nie chciałem zamawiać świetlówki za 5 zł i dostawę 10 zł. Wolałem zapłacić 20 już i mieć te dwie świetlówki.
Włoski Osram. Tutaj trochę luminofor pochłonięty. Stosować ogólnie będę tego Philipsa. Przy okazji wziąłem Osrama. Dobra, możemy zabierać się do wymiany. Wyjmujemy naszą belkę. Zdejmujemy tą osłonkę. Ciężko jedną ręką to się robi. Nieźle zajechana. No i wkładamy nową. Chyba będę musiał to dwoma rękoma. Starter też sobie wymienimy. Tutaj był S10. No niepotrzebny taki duży aż. Ten jest do 65 W, te są do 22, więc no. Dobra, odpalamy. Sprawdzimy jeszcze drugi starter, czy działa, ale no, nic by raczej nie miało się popsuć. No działa. Dla odmiany będzie teraz neutralna. No w sumie tutaj to nieważne, jaka to będzie barwa, bo to tylko ma podświetlać. Dobra, sprawdzimy tego Osrama jeszcze.
A, dobra. Barwa ogólnie spoko. Dobra, możemy to wyjąć tą, wsadzić Philipsa i złożyć i odstawić na dalszą eksploatację. No i świeci. Nawet zdecydowanie przyjemniejsza barwa niż ta zimna. Jeżeli kogoś to interesuje, to statecznik mieści się za szafką w tej oto puszce. Dobra, zobaczymy, ile ta pożyje. Mam tutaj drugą na wymianę, już na zapas. A my widzimy się w kolejnym filmie. Cześć.